Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie. Dane są punkty A jeden o współrzędnych jeden, minus cztery i B dwa, trzy. Odcinek A B ma długość i teraz wystarczy, że podstawimy pod wzór na A B, na, od, na odległość odcinka. To jest pierwiastek i ojene, ale mi wyszedł duży. Pierwiastek zaczynamy od współrzędnych punktu B, od nich odejmujemy, bo występuje w nazwie na końcu B. Czyli w nawiasie będzie dwa odjąć jeden do kwadratu, bo pierwsza współrzędna A jest dwa, sumujemy drugi nawias, o drugi to weźmiemy nawias kwadratowy i od trzech odejmiemy w nawiasie zwykłym minus cztery. To jest bardzo tutaj ważne, żeby to robić właśnie w ten sposób, żeby się nie pomylić. dwa minus jeden jest jeden, do kwadratu no to jest jeden, pod pierwiastkiem jeszcze. trzy minus minus to jest trzy plus cztery, minus i minus daje plus, a to jest siedem, do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć. No i kochani, to plus to daje nam pierwiastek z pięćdziesięciu, a pierwiastek z pięćdziesięciu można rozbić na pierwiastek dwadzieścia pięć razy dwa. A dlaczego akurat takie? No bo z dwudziestu pięciu można wyciągnąć pierwiastek. Jest to pięć, pierwiastek dwóch przepisujemy, bo z tej się nie da wyciągnąć. Odpowiedź C prawidłowa. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków oglądania. Do zobaczenia!